Radio Złote Przeboje.
To jest Radio Złote Przeboje, Damian Bąbol, Polska Biega kropka p l. Moim kolejnym gościem jest Jakub Abramczuk, autor bloga sto H R max kropka p l. Człowiek, który od ponad roku pisze bloga na serwisie polska biega kropka p l. W jego opisie możemy znaleźć takie zdanie. Po trzydziestce odkryłem bieganie, po czterdziestce chciałbym je zrozumieć. Póki co jest, póki co jestem w lesie, jak nie biegnę, to robię dobre internety, między innymi odpowiadam za multimedia w gazeta kropka p l. Cel na dwa tysiące piętnasty rok to maraton w trzy godziny i przebiec ultramaraton boso. Cześć Jakub.
Cześć, dzień dobry.
Powiedz mi, co się kryje za tym opisem? Jak, w jaki sposób odkryłeś bieganie i w jaki sposób chciałbyś je jeszcze bardziej zrozumieć?
Wiesz co, to jest złożone pytanie. Bieganie odkryłem, ponieważ nudziło mi się w domu. Chciałem znaleźć miejsce dla siebie, gdzie jest czas dla mnie, gdzie mogę w pewien sposób oderwać się od prozy życia i małych dzieci, które są wspaniałe, ale nie zawsze i nie wszędzie. I zacząłem biegać. Zacząłem jak wszyscy. Sklep, pierwsze buty, pierwsze biegi, pierwsze kontuzje. Po czym zdenerwowałem się na fakt, że robię niby wszystko poprawnie, ale nie jest dobrze. Tu mnie coś boli, tu mi nie wychodzi, tutaj mogło być szybciej. I zacząłem szukać, zacząłem grzebać, zacząłem czytać. I nagle okazało się, że za tym takim światem kolorowych ulotek znajduje się zupełnie inny wymiar. Ludzi, którzy biegają po sto kilometrów, ludzi, którzy biegają boso, ludzi, którzy robią sobie własne buty. I że jest to morze informacji, morze informacji, która nie jest wszystkim znana, nie do wszystkich dociera, a często też jest negowana jako sprzeczna z takim głównym przekazem medialnym czy marketingowym.
No właśnie, bo ty jesteś zwolennikiem takiego naturalnego biegania. Biegałeś boso w wielu miejscach. No właśnie, jeszcze tutaj twój cel, ultramaraton boso, to już w ogóle niektórzy mogą pomyśleć, że to absolutny hardcore. Jak do tego podchodzisz? To jest jakaś twoja filozofia?
Bieganie naturalne to jest takie hasło, za którym się dużo nie kryje. Ja jestem zwolennikiem biegania, które nie jest sprzeczne z tym, jak pracują moje stopy i które nie powoduje kontuzji. Ponieważ odkryłem po półtora roku biegania w standardowych butach, że o wiele lepiej sobie radzę, kiedy mam buty maksymalnie uproszczone, bez amortyzacji, bez spadku, bez systemów podtrzymujących i że jeszcze lepiej mi wychodzi, kiedy biegnę boso, no to tak biegam, ale to nie jest cel dla, dla celu. To celem jest to, żebym się dobrze bawił, aby dawało mi to dużo frajdy i żeby nie mieć kontuzji. Nie mam ich. Biegam dwa i pół tysiąca w skali roku, nie ma żadnych problemów poza zmęczeniem mięśni czy ścięgien, to jest normalne. Przy czterech maratonach na przykład, prawda?
A co do tych pięćdziesięciu kilometrów czy więcej boso, prawdę mówiąc, jak się nie śpieszysz i zrobisz pierwszą dychę, to druga, trzecia to już no, samo wchodzi. Mam taki epizod ze sobą w te wakacje, że przez tydzień chodziłem boso, bo tak. Byłem na wsi z rodziną, nie musiałem zakładać butów. Po prostu.
Mhm. No właśnie, ty jesteś jednym z takich orędowników tego biegania naturalnego. Pisałeś o tym, jak sobie przypomnę, nawet wtedy, kiedy to nie było jeszcze mode, bo ten rok, można powiedzieć, jest taki, że, że, że sporo się o tym mówi, sporo osób próbuje biegać w butach bez żadnej amortyzacji. E, pewnie niektórzy mają dobre wrażenia, niektórzy pewnie e, przeklinają ten sposób biegania. Jak byś przekonał te osoby, które, które jeszcze się wahają albo które gdzieś tam no, te pierwsze wrażenia miały niezbyt pozytywne?
Hmm, powiem w ten sposób. Ponieważ ja zmieniłem technikę dosyć szybko, biegałem niecałe dwa lata, w związku z tym dla mnie nie było to trudne. Po prostu zacząłem od nowa, spędziłem cztery pięć miesięcy na doszkoleniu się i poszło. Jeżeli ktoś biega lat dwadzieścia, wychodzi mu to, nie ma kontuzji, jest mu dobrze w butach z amortyzacją i lądowaniu na pięcie, niech tak biega. Natomiast jeżeli ktoś widzi, że pomimo tego, że wydaje paręset złotych co rok na buty, ma ich coraz nowsze generacje i ciągle te same kontuzje, no to robi coś nie tak. Jest mała szansa, aby kolejny numer buta, kolejny model nagle spowodował, że ta kontuzja zniknie. Nie ma żadnych danych pokazujących, że liczba kontuzji się zmniejsza wraz z dokładaniem technologii. Więc może warto się zatrzymać, cofnąć i zacząć od początku. No.
No właśnie, a co z tymi osobami, które, które mają nadwagę i pewnie no, boją się albo nie wyobrażają sobie w, rozpoczęcia treningów biegowych w butach bez tej wielkiej gąbki na pięcie?
Z punktu widzenia nadwaga to jest pojęcie względne, wiesz, ja ważę osiemdziesiąt parę kilogramów, no nie jestem małym egzemplarzem i nie mam kłopotów z tym, aby pobiec czterdzieści pięć kilometrów czy pięćdziesiąt w bucie bez amortyzacji.
Mhm. Mhm.
W momencie, kiedy lądujesz pełną stopą, czy bardziej przodem stopy i pozwalasz stopie amortyzować, to to działa. No, nie oszukujmy siebie. Jak ważysz dwieście kilogramów, to grubsza pianka nie uratuje twoich kolan. Natomiast zwolnienie i zmiana techniki i strata wagi mogą coś przynieść na dłuższą metę.